Czy będą zmiany w Twoim życiu? Zobaczymy, czy ten rozkład już będzie Twój, dla Ciebie. Zobaczymy, w jakich Ty jesteś dzisiaj energiach. Oj, Ty jesteś w bardzo fajnych energiach. Ty niezależna kobieta, finansowo niezależna, stanowcza, w tenże czas pewna siebie kobieta, wiesz, czego chcesz od życia, ale jest też w tenże czas i zakochana w mężczyznę, który pokazujesz możliwą, pokazujesz albo po prostu przyjmujesz możliwą miłość od niego też, tak. Ty jesteś bardzo dobra, miła, pozytywna kobieta. I mężczyzna, który jest też w energiach takich samych jak ty, bardzo podobny jest, pewny taki siebie, stabilny mężczyzna i finansowo, i mężczyzna, który może dać ci pewność tobie w życiu i który ma naprawdę szczere uczucia do ciebie, ale te uczucia takie początkujące, które tylko, tylko zaczynają. I ty w tych energiach, ty starasz się utrzymywać te uczucia i od niego, może on pokazuje tobie i ty z jednej strony jesteś szczęśliwa. Powiem tak, między wami możliwe rozmowy takie jeszcze nie do końca takie miłosne, możliwe jeszcze nie ty jemu nie mówisz, nie on tobie. Więcej tak na poważnie, możliwe to, że on tobie mówi o swoich uczuciach, ale takich bardzo minimalnych, ale ty wiesz, że i rozumiesz, że on ma uczucia do ciebie, a ty starasz się tak pokazywać i rozmawiać tak na poważnie. Nie mówisz na razie o swoich uczuciach. No i tutaj ty jesteś w energiach takich bardzo i pozytywnych z jednej strony. No, fajne karty, fajne pokazały, jakoby ty teraz o tym myślisz. Możliwe to też tak pokazano. Zobaczymy wcale, co ty masz w życiu i co będzie w życiu, jakie zmiany na ciebie czekają. Dobra, jakie zmiany na ciebie czekają? Ty już wychodzisz z swojej energii, takiej, możliwo, Obrażonej kobiety, która w złych energiach była. Możliwo, czemu ty taka w takich energiach? Ty na coś czekałaś, miałaś rozczarowanie. Ty miałaś przez rozczarowanie, ty miałaś transformację swoją. Tam. Ty przeszłaś transformację, dlatego ty teraz weszłaś w swoją energię damy tref. Ty wchodzisz już, ty już ten czas minie i no, ty długo przechodziła swoją transformację, od pół roku do roku, bardzo długo. Ty nie mogła z nią wyjść, dlatego że ty już jesteś rozczarowana. Rozczarowana, ale w tenże czas ty jesteś teraz bardzo mądra, ty wiesz, czego chcesz od życia, ty jesteś pewna, ty weszła w swoją energię takiej kobiety, która jest pewna siebie, która wie, czego chce, która dba o siebie, która stara się tak czekać powoli do swojego któregoś takiego konkretnego celu. I ty wygląda to, że jesteś i mądra, chociaż długo wychodziłaś z tego naprawdę, ale w tenże czas no, czekasz jeszcze na wyjście, tak jakby jeszcze gdzieś tobie głęboko w sercu jeszcze masz tę ranę, która spowodowała to, że ta transformacja była u ciebie. Tak, jest mężczyzna, nowe znajomstwo, nowe znajomstwo, którego ty kochasz i który cię kocha. I to jest nowe znajomstwo, możliwo takie mężczyzna i ty, tak jakby jesteście, możliwo tutaj i jest już związek, albo możliwo jeszcze nikt o tym nie wie, ale w tenże czas każdy myśli, że możecie być w związku. Że on tak myśli o tym, że ty jesteś stabilna dla związku i ty dla niego. Wy jesteście w jednakowych energiach, jesteście bardzo mili, dobry, takim pozytywnie nastawiony na związek, poważny związek. W tenże czas ty jesteś bardzo finansowo niezależna. Taka, masz swój charakter, ale po życiu idziesz taki z pozytywem na lekkości, że z jednej strony ty żyjesz teraz, w tej chwili i cieszysz się drobnymi rzeczami, które nie czekasz na to, że gdzieś coś tam może być kiedyś lepiej. Ty odżyjesz w tym momencie i u ciebie idą takie zmiany. To tutaj wygląda tak. Jeżeli ktoś jeszcze nie spotkał mężczyzny, i rozumiesz, że wychodzi z swojej transformacji, to tu idzie nowy mężczyzna, który da tobie tą stabilność i te rozczarowania, które miałaś, ono po prostu wszystko przykryje. Mężczyzna normalnie chce związku stabilnego, chociaż w głowie ty nie chcesz stabilnego związku, ty możliwe też będziesz blokować się. Ale mężczyzna jest zakochany. Powiem tak. To tutaj powiem tak, tutaj mężczyzna, którego ty znasz. Tutaj idzie nowy mężczyzna, który pokazuje tobie twoją miłość, która naprawdę, i ty go kochasz też, ty masz te uczucia do niego, chociaż ty nie chcesz związku. I jest jeszcze mężczyzna, który też jest zakochany w tobie. Tutaj dwa mężczyzny. Ale ty go znasz. Ten mężczyzna, powiem, że między wami może być koniec całkiem. I to bolesny koniec. Ale mężczyzna też ma uczucia do ciebie. Takie idą zmiany, że ten mężczyzna, którego ty tu pokazujesz, ty z nim tak jakby teraz albo będzie nowe znajomstwo, albo ty już teraz z nim już jesteś. A tu jeszcze jest mężczyzna, który no ten też naprawdę ma szczere uczucia. Tutaj też uczucia, ale tu tak samo szczere uczucia, taki głęboki, głęboki. I tego mężczyznę ty znasz, ale między wami jest koniec. Dobra, co dalej u ciebie? Idą tak. Tutaj tak. Zmiany finansowe ja nie widzę. Tutaj pokazano, że idzie droga tak jakby związana z pracą, ale tutaj nie ma związanych takiego podwyższenia możliwo finansowych jakiegoś tam skierowania. Dlaczego? Ty możliwo i myślisz, ale ty nic dla tego nie robisz, żeby podwyższyć swoje finanse. Jakoś tak blokuje się przed rozmowami. Możliwo ty idziesz na kontakt, możliwo nie szukasz kontaktu, możliwo mało masz kontaktu z ludźmi, którzy gdzieś tam mogą tobie dać tą informację, gdzie możesz te finanse więcej zarabiać, albo po prostu nie idziesz i nie wymagasz na to, żeby więcej zarabiać, albo nie wiem, musisz pomyśleć, żeby wysłać możliwo gdzieś CV, gdzieś tak, żeby to więcej tak jakby działać, że nie działać w tym kierunku, chociaż chcesz, ale no z jednej strony na dziewiątku ty zarabiasz, z jednej strony to też jest dobrze, ty do czegoś doszła, że ty jesteś finansowo niezależna. Staraj się trzymać się ostrożnie po życiu, możliwo masz tam czy w pracy, wcale czegoś nowego, to jest ciężko, jesteś takim człowiekiem, który ciężko może zaufać komuś i ty, możliwe częściowo ty pokazujesz się bardzo miły, bardzo fajny, ale w nowe ty tak ostrożnie Tak jakby czekasz, ty poznajesz ludzi i wtedy możesz tak jakby zaufać. Prosto, żeby tobie mężczyzna mówił, ja cię kocham, coś tam, coś tam, ty w to wierzyć nie będziesz. I to też tak. I u ciebie tak jakby otwierają się dużo znajomstw, ty tak jakby możliwe będziesz pracować, ale tutaj taka młodzież, gdzie kontakt z młodzieżą, z dziećmi, możliwe też taki kontakt. I u ciebie otwierają się taki jakby taka droga, gdzie ty będziesz tak jakby spełnić swoje marzenia. Jest mężczyzna, a możliwe to, że to po prostu gdzieś z pracą związane, gdzie ty nie możesz całkowicie tak jakby otworzyć i pokazać swoje umiejętności. От jakoś tak to pokazane. Gdzie by mogłaby spełnić swoje jakieś te oczekiwania, nie gdzieś tam pokazać, że ja mogę zarabiać więcej, ja chcę zarabiać więcej. No tutaj tak wygląda, że rozwój duchowy, idź w kierunku duchowności, mało rozwij się duchownie, o, i wtedy będziesz miała ten finansowy taki kierunek i stabilność finansową, gdzie będziesz tak jakby zarabiać stabilnie. I to wygląda tak, rozwój duchowy, to możesz poczytać o przebudzeniu, o przejścia z 3D do 5D, o coś w tym kierunku, gdzie po prostu rozblokujesz sobie drogę na duże finanse, gdzie tobie będą podpowiedzi już w tym kierunku, że wszechświat będzie tobie podpowiadać, bo jesteś zamknięta jeszcze. O, takie zmiany idą. Myślę, że tutaj nie tak zmiany, jak podpowiedzi takie troszeczkę.